Podsumowaniu ogólnopolskiej, ogólnopolskiego konkursu Zachowaj trzeźwy umysł. Dzisiaj możemy tutaj gościć w naszym ratuszu dwóch naszych szczecineckich laureatów. Ich najbardziej serdecznie tutaj witam. Ten konkurs piętnaście lat temu powstał z inicjatywy producentów dziennikarzy radiowych oraz Fundacji Trzeźwy Umysł. I to właśnie ci wolontariusze sprawili to, że właśnie nawiązał się pewien pomost, platforma współpracy między samorządami, między właśnie wolontariuszami. Samorządy za pośrednictwem Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych mogą uczestniczyć w tym i, i, i kontynuować tą współpracę, ale ważne jest to, że z roku na rok ten konkurs cieszy się coraz większym uznaniem, rozgłosem. Patronami, ambasadorami tego konkursu, tak jak Państwo wiecie, był i Adam Małysz, i Jerzy Dudek, ale także Robert Korzeniowski. Oni właśnie pokazują przez swoją karierę, przez swoje dokonania, że najważniejszą rzeczą i, i wartą takiego nałogu, można było powiedzieć, to jest jednak profesjonalne uprawianie sportu i, i też nauk pozyskiwania wiedzy i, i innego spędzania swojego własnego czasu. I bardzo, bardzo Ci gratuluję i życzę, żebyś po prostu tak trzymał dalej.
Gratuluję.
Dobra.
Przeczytam treść, tak? piętnasta edycja Złoty Certyfikat otrzymuje Dyrekcja i Grono Pedagogiczne Gimnazjum numer jeden imienia Zjednoczonej Europy w Szczecinku. Składamy wyrazy najwyższego uznania za świadome i konsekwentne działania na rzecz wspierania nowoczesnej profilaktyki na terenie samorządu. I tutaj jest cytat Alberta Einsteina. Bez jednostek twórczych, zdolnych do samodzielnego myślenia i osądu, rozwój społeczeństw jest równie nie do pomyślenia, jak rozwój jednostki poza żyzną glebą społeczności. Także bardzo proszę panią dyrektor.
Pani Beato, prosimy, prosimy tutaj. A to zaraz, zaraz. A to my zaraz, zaraz, zaraz panią samą wyróżnimy.
Panią dyrektor poproszę. Proszę nie budzić nam tutaj całego systemu. Gratuluję jeszcze raz, jak zwykle wyróżniacie się.
Beatka, gratuluję, pani dyrektor.
Tak powiem. Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy bardzo.
A teraz poproszę panią Alicję Berć i panią Joannę Wróblewską.
Proszę może tutaj. Ja Państwu przeczytam również certyfikat Zachowaj trzeźwy umysł otrzymuje właśnie pani Alicja Berć i pani Anna Wróblewska. Niniejszy dokument zaświadcza, że wyżej wymieniona osoba realizowała zadania w ramach jubileuszowej edycji kampanii Zachowaj trzeźwy umysł, popularyzując uniwersalną praktykę zdrowotną wśród uczniów. W ramach Z T U odbyły się zajęcia edukacyjne i, prewe- i prewencyjne, a także konkursy towarzyszące. Dziękujemy bardzo za zaangażowanie i wkład wychowawczy. Bardzo proszę, pani Alicja Berć.
Dziękuję ślicznie.
Gratuluję. I ten sam tekst do pani Joanny Wróblewskiej.
Gratuluję i dziękuję za inicjatywę.
Dziękuję i gratuluję. Już któryś raz się spotykamy i naprawdę jesteście panie liderkami. Jestem pod silnym wrażeniem.
Musisz przekazać jeszcze certyfikat.
Proszę bardzo.
I też gratuluję i dziękuję za inicjatywę.
Dziękujemy.
Okej.